Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Dzisiaj Wam chciałem pokazać kolejny projekt. Taki projekt, można powiedzieć, nawet dość praktyczny, tak? Słuchajcie, jestem w domu na opiece. Pierwszy raz w życiu jestem na opiece. Teoretycznie na opiece nad moją chorą na anginę żoną. No ale w praktyce to jest tak, że opiekuję się naszym dwumiesięcznym synem, no bo żona nie może. No ale gdzieś tam w przerwach, gdy on zasypia na krótki okres czasu, postanowiłem coś zrobić. Słuchajcie, pogoda u nas dzisiaj niepewna, przynajmniej u mnie. Rano padało, potem się trochę przejaśniło. No i tak koło południa wieszałem pranie na balkonie, które właśnie widzicie tutaj na tym filmiku, który puściłem wcześniej. No i wpadłem na pomysł, że mógłbym wykorzystać Arduino i czujnik opadów, który sobie jakiś czas temu kupiłem, do zrobienia właśnie takiego pokazowego, przykładowego projektu. No oczywiście to, co widzicie teraz na ekranie w tym moim filmiku, który zapowiadał ten dzisiejszy odcinek, no nie nadaje się do praktycznego wykorzystania, to jest tylko taki bardziej pokazowy element, który zaraz Wam tu pokażę również na biurku. No bo jeżeli bym chciał to wykorzystać faktycznie, praktycznie, no to musiałbym zabezpieczyć tą elektronikę, tak ona nie mogłaby sobie tak leżeć na balkonie, a jedynie ten czujnik właśnie opadów mógłby na tym, no nawet musiałby być wystawiony na działanie deszczu. Dobra, słuchajcie, projekt oczywiście, który Wam pokażę, w dużej mierze odpatrzyłem z kanału Elektro Maras. Tu jest podobny bardzo projekt zrobiony, z tym, że tu jest na gołym Arduino, a ja postanowiłem do tego użyć shielda od Co-Designer, no bo moim zdaniem ten shield do tego projektu nadaje się całkiem dobrze. I tutaj właśnie macie mój projekt w tej chwili zrobiony właśnie na shieldzie od Co-Designer, ponieważ no w zasadzie wszystko tutaj mam, tak? W zasadzie to jest ten zestaw Mega, tak, który Wam już pokazywałem, więc oprócz shielda, którego wykorzystałem do tego projektu, no to jeszcze wykorzystuję wyświetlacz, który tu też na tej płytce jest. No i właśnie słuchajcie, ten czujnik opadów to jest to, tak? Czyli to jest ta płytka, która ma być wystawiona na działanie deszczu. Na kanale Elektro Maras była mowa, że to jest w zasadzie opornik, tak? Czyli taki rezystor, który gdy jest suchy, no to daje nam opór, taki no pełny opór, a im bardziej jest wilgotny, tym opór jest mniejszy. No i poprzez elektronikę, która też jest do tego dołączona, mamy ją tutaj. Mamy wyjścia na dwa piny, oczywiście prąd i uziemienie jeszcze tu jest, tak, ale na dwa piny. Jeden to jest pin cyfrowy, który no, daje sygnał wysoki w zależności od tego, jak ustawimy na potencjometrze, tak, czyli tu możemy ustawić taką czułość pinu właśnie cyfrowego, a drugi to jest pin analogowy, który no, analizuje jakby poziom zawilgocenia tej płytki i daje nam odpowiednie dane również na pin analogowy. Tak? No i tak to tutaj podpiąłem, czyli pin analogowy podpiąłem do A2, czyli do tego dostępnego na płytce Education Board, natomiast pin cyfrowy i prąd i masę podpiąłem sobie tutaj do D7, tak? No i to jest wszystko, tak? Czyli czujnik za kilkanaście złotych z Allegro, no i do Education Board podpinamy sobie i będziemy działać. Oprócz tego będę wykorzystywał to, co jak mówiłem, co jest na Education Board, a więc jedną diodę, buzzer, no i podłączony do Education Board wyświetlacz LCD. No to dobra, słuchajcie, tutaj Wam teraz rzucę na ekran, czekajcie, wyłączę na chwilę kamerę. To jest program właśnie od Elektro Maras, który tam był odpalony, gdy pokazywałem Wam ten filmik wstępny. Ja go tu tylko troszkę musiałem zmienić, bo te filmy są dość stare, tak? I tam chyba biblioteka się zmieniła wyświetlacza, on tam miał bardziej inaczej trochę zdefiniowane tutaj to wszystko. No i musiałem też zmienić piny, no bo on miał to podpięte do gołego Arduino, więc tam sobie podpiął, jak mu pasowało. Ja musiałem podpiąć do tych pinów, które tutaj mam wolne. Dobra, ale nie ten program Wam będę pokazywał, tylko postanowiłem, słuchajcie, odtworzyć ten program również w Code Designer, czyli programie klockowym takim do tworzenia właśnie programów na Arduino. No ponieważ chciałem ten projekt zrealizować w szkole, no więc nie będziemy pisać w języku C, bo dzieci w podstawówce to raczej ciężko, a właśnie będziemy, słuchajcie, tworzyć z klocków. No i jak się okazuje, bez problemu się da. Postanowiłem odwzorować to, co zrobił Elektro Maras w zasadzie dokładnie, tak? Oczywiście ten program można by było w pewien sposób jeszcze zmieniać, ale na razie jest to właśnie w ten sposób zrobione. Tylko nie wiem, czemu tutaj mam coś takiego. W tej chwili się sam zastanawiam, ustaw opady na 32. To oczywiście tu jest niepotrzebne. Dobra. No i co mamy w tym programie? Mamy przede wszystkim, czekajcie, może tu to lekko powiększymy. Mamy konfigurację wyświetlacza na domyślnych ustawieniach. No i tutaj właśnie to, co odpatrzyłem od tego programu pana z Elektro Maras, czyli jakby wypisanie pewnych rzeczy na wyświetlaczu tylko raz w ustawieniach początkowych, a potem tylko podmienianie niektórych miejsc na tym wyświetlaczu. Tak? Ja zwykle mazałem cały wyświetlacz, no ale można też tak i myślę, że jest to dobry, dobry patent. Następnie wykorzystałem zmienną. Zmienne mamy tutaj oczywiście. Stworzyłem zmienną liczbową i do niej przypisałem, słuchajcie, zawartość pinu analogowego A2, czyli właśnie z tej płytki odczytaną zawartość, z tym, że jest to zawartość, tak jak na pinach analogowych, od 0 do 1023, więc mapuję ją na liczby od 100 do zera. Dlaczego tak, a nie odwrotnie? Ponieważ ta płytka działa tak, znaczy ten czujnik, że jeżeli jest suchy, to daje 1023, tak? A jeżeli jest mokry, no to tam daje właśnie coś koło zera, więc trzeba było to po prostu przypisać jakby na odwrót, tak? Czyli suchy czujnik ma dawać 0, czyli 1023 da nam 0, a 0 da nam 100%, tak? Tak to kombinuję, tak? Następnie wysyłam to na port szeregowy, tutaj widzicie właśnie port szeregowy, ale myślę, że to tutaj zmienię, ponieważ w tej chwili to już jest ta zmapowana wartość, a ja bym chciał jednak widzieć na tym porcie szeregowym, czekajcie, zrobimy to sobie jeszcze raz, wartość wprost z pinu analogowego, żebyście właśnie to zobaczyli, że to jest takie odwrotne mapowanie. Dobra, już chyba powinno iść. O, idzie, wyczyścimy sobie ekran. No właśnie, czyli to jest zawartość pinu analogowego, odczytana właśnie z tego czujnika opadów, a to pinu tego cyfrowego, tak? Czyli w tej chwili ten pin cyfrowy daje wartość wysoką, tak? Na suchej płytce, więc też to <laughs> warto wziąć pod uwagę. Dobra, no i następnie tutaj sobie wypisuję na ekran dwie puste wartości, tak? Bo właśnie tę wartość procentową będę podmieniał, no ale jakbym raz miał jednocyfrową, raz dwucyfrową, no to ta druga by na przykład zostawała, a tego bym nie chciał. I następnie w tym samym miejscu wypisuję zawartość zmiennej opady, czyli już tą zmapowaną jakby wartość z pinu analogowego, tak? No i w tej chwili, jak już to sobie odczytam, no to badam tą wartość, tak? Jeżeli wartość przekracza 30, czyli ta wilgotność będzie przekraczać 30, no tak to na razie ustawiłem, oczywiście to można zmieniać, to zapalamy diodę czerwoną i gramy alarm. W przeciwnym wypadku gasimy diodę czerwoną, tak? No i jeszcze kombinujemy z pinem cyfrowym. No oczywiście moglibyśmy to wszystko zrobić tutaj w analogowym, tak? Czyli też analizować zawartość pinu analogowego i wypisywać tekst. No ale Elektro Maras chciał nam pokazać, jak działa pin cyfrowy. No i jak mówię, ja w zasadzie to odtworzyłem, tak? Czyli jeżeli pin cyfrowy jest na 1, to znaczy tak jak w tej chwili, tak? Bo tutaj widzimy, że on jest na 1 cały czas, no to wieszaj pranie, tak? Czyli zakładamy, że wtedy jest pogoda, natomiast gdy da nam wartość 0, no to zbieraj pranie. No i dobra, i czekajcie, teraz sobie tutaj Wam wrzucę zawartość kamery i spróbujemy to sobie przetestować. Jak widzicie, w tej chwili wilgotność waha się w granicach 0,1. Pewnie jakbym przyłożył tylko palec, to od razu wzrosło gdzieś do 14, no ale to jeszcze nasz czujnik stwierdza, że to jest lekka mrzawka i na razie ani nam nie każe tego prania ściągać, ani nie alarmuje. No ale dobra. Teraz słuchajcie, zastosujemy sobie pomoc naukową w postaci strzykawki. No i spróbujemy to trochę zmoczyć, tak? Czekajcie. O, dobra, widzicie, skoczyliśmy od razu na 68. No i dostajemy już wyraźny alarm i też komunikat zbieraj pranie.
Dobra, zobaczymy, czy uda nam się jeszcze większy osiągnąć. O, uda się. Dobra, czyli no, czujnik wyraźnie nas alarmuje, że mamy działać. Moglibyśmy trochę, słuchajcie, przetrzeć. Powinniśmy wtedy zbić tą wartość. O, widzicie, zbiliśmy i z powrotem <laughs> możemy pranie wieszać. No słuchajcie, no jak całkiem do wykorzystania, nawet takiego praktycznego, no oczywiście trzeba byłoby się trochę przyłożyć do tego projektu, to jest na razie taki prototyp bardziej, no ale Arduino jest wykorzystywane w tworzeniu inteligentnego domu, no i taki czujnik opadów, no mógłby być jego elementem, tak? Tak jak mówię, Education Board nam bardzo w tym pomaga, tak? No bo tutaj nie musimy już kombinować. Oglądnijcie sobie ten film u Elektromarasa, no to zobaczycie, że tam na płytce stykowej no jest trochę więcej roboty, no choć generalnie niedużo. Układ jest prosty. Tutaj Education Board pewne rzeczy nam załatwia. Na Education Board mamy też czujnik wilgotności, ale to jest czujnik wilgotności, a nie opadów, tak? Czyli on potrafi wykrywać wilgotność. No opady pewnie też by wykrył, tylko obawiam się, że nie jest odporny na wodę tak za bardzo. A ten właśnie specjalnie do opadów deszczu, śniegu, tak było napisane, jak kupowałem. No nadaje się do tego idealnie, więc trzeba było go po prostu wystawić na balkon, niech tam na niego pada. Jak popada, no to alarm, tak? No ale elektronikę, którą mamy tutaj, no już byśmy musieli odpowiednio ukryć. Dobra, myślę, że fajny projekt, myślę, że do zrealizowania w szkole podstawowej spokojnie. Tak się jeszcze zastanawiam, czy dałbym to radę zrealizować na BBC Microbit. No na pewno bym dał radę, z tym, że nie wiem, chyba nie na tych złączach krokodylkowych, choć teraz się tak zastanawiam, jeden pin cyfrowy, jeden analogowy w gruncie rzeczy. Czyli być może nawet na krokodylkach dałoby się to złożyć. Może kiedyś spróbuję, ale na pewno na Arduino, a już za Education Board to już całkiem, bo to nam sporo rzeczy ułatwia. Dobra, moim zdaniem fajny projekt, będę na pewno realizował w szkole. No i zachęcam również do spróbowania samodzielnie, jeżeli macie sprzęt. No i zachęcam również do obejrzenia tego, co tam pokazał Elektro Maras, no bo on ma tutaj bardzo dużo fajnych odcinków o różnych sprzętach. Tutaj widzicie właśnie. No jest to odcinek z 2014 roku, no więc dlatego tak mówię, tam pewne rzeczy, jeśli chodzi o oprogramowanie, mi się nie zgadzały, musiałem jakby poprawić lekko ten program, ale to chyba wynika ze zmian w samej bibliotece wyświetlacza, także pewnie teraz jest troszkę inaczej, natomiast sama idea działania jest dokładnie taka sama. Dobra, dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.